Witam Was na kanale Magia Kosmosu. Nazywam się Dorota Duda, jestem astrolożką i członkinią Polskiego Towarzystwa Astrologicznego. Przygotowałam dzisiaj dla Was krótki materiał na temat Merkurego w znaku Wodnika. Merkury wszedł właśnie dzisiaj, to znaczy piątego lutego do tego znaku i pozostanie w Wodniku do dnia dwudziestego trzeciego lutego. Merkury w astrologii jest planetą odpowiedzialną za komunikację, intelekt, myślenie analityczne, zdolność przetwarzania informacji. Wpływa zatem na naszą komunikację i rozumienie świata. Znak Wodnika za, za to, do którego właśnie wszedł Merkury, znany jest z postawy innowacyjnej, oryginalności i zainteresowania postępem społecznym. Głównym atrybutem znaku Wodnika jest pragnienie wolności i niezależności. Kiedy Merkury tranzytuje właśnie znak Wodnika, wpływa to oczywiście na nasze myślenie i komunikację, nadając charakterystyczny ton ekscentryzmu i jednocześnie postępowego myślenia. Merkury w znaku Wodnika przynosi nam otwarcie na nowe myślenie. Osoby z tą pozycją Merkurego, które w swoich horoskopach urodzeniowych są zazwyczaj otwarte na nowe idee, koncepcje i, i technologie. Ich myślenie zwykle jest bardzo innowacyjne, co sprawia, że nie chodzą utartymi szlakami, tylko zawsze poszukują takich niecodziennych, nietuzinkowych rozwiązań. Zwykle są to osoby bardzo błyskotliwe. Cechuje ich również niekonwencjonalne podejście do problemów. Potrafią spojrzeć na sprawy z różnych perspektyw i zaproponować nietuzinkowe rozwiązania. Ich styl komunikacji zwykle jest unikalny, oryginalny, a czasem nawet ekscentryczny. Są i nadają się do współpracy, są zorientowane bowiem na wspólne dobro i wszystko to, co jest związane z wymianą myśli w celu osiągnięcia wspólnych celów całej organizacji czy, czy wspólnoty, będą wspierać. Merkury w tym znaku może wprowadzać również do naszej komunikacji, czy zwłaszcza wprowadza do komunikacji osób z Merkurym w Wodniku urodzeniowo takie cechy troski o wspólne dobro i, i altruizm. Podsumowując, Merkury w znaku Wodnika daje, dodaje do naszego intelektu i komunikacji trochę postępu, oryginalności, skupia na wspólnej korzyści społecznej, zachęca nas do chodzenia nieutartymi szlakami, a poszukiwania nowych rozwiązań, dodaje inspiracji, pomysłowości, kreatywności, nutkę genialności. Dziękuję za uwagę i zapraszam do odsłuchania kolejnych filmików i do subskrypcji kanału. Do zobaczenia i usłyszenia.